Siema i tutaj jestem ja. I ze mną jest też Bartek.
Siema.
No i ten odcinek będzie też na live'ie. Sobie teraz trochę po ekspie. No i co by tu powiedzieć, miałam trochę przerwę od Margonem. Teraz znów gram. Widzicie, już mam prawie czterdziesty ósmy. Mój kolega ma pięćdziesiąty siódmy.
Pięćdziesiąty piąty.
No, ale pięćdziesiąty szósty będziesz miał.
I siedemdziesiąt procent.
No i jak widzicie, tutaj sobie ekspię.
No. I dwa hera.
Tu sobie będę ekspił do sześćdziesiątego.
Gdzie?
Znaczy nie do sześćdziesiątego, ale mi się myli dzisiaj. Do pięćdziesiątego. Na wilczej pasz, na wilczy.
Wydałem. No. Nie, no znowu muszę iść na koboldy.
Tutaj sobie pierw możemy nabić level, potem możemy coś tam poszukać. Będę robił parę pauz, żeby was tak nie nudzić. No to nie wiem, co by tu powiedzieć. Co, co byś powiedział jeszcze?
A nie wiem.
O Margonem co byś powiedział?
No ale spoko gra.
Masz jakieś hera?
Dwa. Miecz Tarmusa i chustkę na pala.
No właśnie, dzisiaj spotkaliśmy, a on spotkał raczej e, tego Kościeja, no i zawołał.
To... I jak zwykle fart wdropił mi hero topór sześć dziewięć.
No i gra gówno warta bez farta, miał farta.
No, ale spoko miecz.
Dobra, widzimy się po pauzie, jak nabiję swój level up. To zaraz wznowię. Siema, jestem z powrotem, jeszcze nie mam levelu, ale chciałam wam coś pokazać. Jak widzicie, tutaj zdobyłem przed chwilą unikatowe strzały i je ustawię na aukcji. To tyle chciałam wam tylko pokazać.
To jest sobie jest.
No i ja ekspię dalej i widzimy się zaraz. Elo. Siema, jak widzicie, już mam dziewięćdziesiąt sześć procent. To już sobie dobijemy. Jeszcze potem idziemy na Władka. Bartka <laughs> ja poszedł do kościoła. Kurde, ja nie mam ekwipunku wolnego. A, mam. No i wbiję sobie przy was i idziemy na Władkę i na Władku też będę robił pauzy. Jak go będziemy bić, to będę nagrywał.
Jak odcinek się podoba, pamiętaj, zostaw łapkę w górę, jak chcesz więcej takich odcinków. I tak. Jak to sprzedam, to dużo będę miał tego hajsu. Dobra, się leknę. Już mamy dziewięćdziesiąt osiem. Ojej. Chyba dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze chyba on i mamy level. dziewięćdziesiąt dziewięć i siedem. No i, i jak widzicie, nabiliśmy nasz level i sobie ulepszę, sobie tu ulepszyć. Lepszę sobie siłę, bo no to widzimy się na Władku. Elo. Jak widzicie, już jestem na Władcy Rzek. No i sobie czekamy na Władka. Siema, jestem z powrotem. Biłem już Władka, ale nie zdążyłem nagrać, bo jakoś wziąłem go na auto i mi dropnęło to. Czekajcie. Takie coś mi dropnęło, no to to komuś dam albo wystawię na aukcję. No i widzimy się na następnym biciu. Elo. Siemaneczko, jestem z powrotem, jak widzicie. E, zrobiłem już różdżkę z władcy rzek. Z władcy rzek i to. Rok. Siemaneczko, jesteśmy teraz w mojej przeglądarce. No i to już będzie koniec odcinka. No i dzisiaj widzicie, tak wyglądał mój dzień z Margonem. <clears throat> Pierw ekspienie, trochę wranie, trochę z kolegą, trochę pozdobywanie itemków. Więc widzimy się w następnych odcinkach z Margonem. Elo, cześć. Pamiętaj, możesz lajknąć.